Prezydent Stanów Zjednoczonych przybył do Japonii. Wizyta jest częścią tygodniowej podróży po Azji, wypełnionej dyplomacją i spotkaniami o wysokiej stawce. Trump opuścił Waszyngton kilka dni temu, przybywając do Malezji, gdzie pośredniczył w porozumieniu o zawieszeniu broni między Tajlandią a Kambodżą, kończąc wielomiesięczny spór graniczny. W Tokio Trump został powitany w Pałacu Cesarskim, gdzie spotkał się z japońskim cesarzem Naruhito. W planie jest także spotkanie z nową premier Japonii, Sanae Takaichi, która objęła urząd niecały tydzień temu i ma nadzieję na wzmocnienie stosunków między USA a Japonią.
I look forward to meeting the new prime minister. I hear phenomenal things. She was a great ally and friend of Shinzo Abe, who was my friend, the former prime minister, and he was great. He was one of my best. He was one of the best. And the group, he was one of the best, really best. And I know they were very close, and I think philosophically they were close, which is good. It's going to be very good. That really helps Japan and the United States. I think she's going to be great.
Takaichi wykonała już gest przyjaźni, oferując zakup floty ciężarówek Ford F-150 ze Stanów Zjednoczonych, pomimo ich niepraktyczności, biorąc pod uwagę wąskie japońskie ulice. Trump starł się z byłym premierem Japonii z powodu tego, co nazwał nieuczciwymi stosunkami handlowymi między Tokio a Waszyngtonem. Prezydent USA ma również odwiedzić Koreę Południową, aby spotkać się z prezydentem Lee Jae-myungiem, a podróż ta będzie również obejmować rozmowy o wysokiej stawce z jego chińskim odpowiednikiem Xi Jinpingiem.